O rany, ale była świetna zabawa! Dawno nie spędziłem tak świetnie czasu. Wyrzuciłem wszystkie zabawki i mogłem się bawić do woli. Teraz w sumie trochę zgłodniałem. Ups, przepraszam za te dźwięki, ale burczy mi trochę w brzuszku. Czas wybrać się na jakąś przekąskę. Opuszczam pokój i pędzę do kuchni. Marshall, a gdzie jest Rubble? Co on robi? Przecież się umówiliśmy tutaj na placu przed jego domem. Mieliśmy wspólnie ćwiczyć. Oj, wydaje mi się, widziałem przez okno, że on chyba siedzi w pokoju. Ale co ty gadasz? Co z treningiem? Co on sobie myśli? Moim zdaniem musimy iść do niego. Wyciągnąć go z domu, wytłumaczyć, że nie może tam spędzać całego dnia. No i później zaczniemy trening. Oby tylko Rubble był na miejscu. O rany! Marshall, chodź! Musisz to zobaczyć. Tutaj chyba się zdarzył jakiś wypadek. O czym ty, o rany, mówisz? Jaki bałagan! Wszystko porozrzucane. Nie można przejść. Rany, czy tutaj eksplodowała jakaś bomba? Na pewno bomba. O imieniu Rubble. Czy on nie potrafi po sobie sprzątać? Aż nie chce mi się wierzyć, że to on taki bałaganiarz. Chyba musimy z nim poważnie porozmawiać. Super pies, super bohater z psiego patrolu nie może być takim bałaganiarzem, że nawet nie można przejść. Pełen, przełen brzuszek, wszystko już zjedzone. Lodówka jest pusta, później pójdę do kuchni posprzątać. O, chyba mam gości do zabawy, chłopaki! Siema Marshall, siema Chase. Wpadliście się pobawić? Świetnie! Wszystkie zabawki mam wyrzucone. A co wy macie takie dziwne miny? Hej, chłopaki, to ja, Rubble. Ach, tak naprawdę przyszliśmy ci przypomnieć, że się umówiliśmy na ćwiczenia, aby być jeszcze lepszymi psiakami. O rany, ja przepraszam, chłopaki, ja zapomniałem. Zacząłem się bawić i tak mi minęła godzina, dwie, może nawet 3 albo 4. Ale dobra, spoko, jestem najedzony, bawiłem się. Możemy iść teraz trenować. No chodźcie. Rubble, chyba musimy zmienić plany i poważnie porozmawiać. To dłużej tak być nie może.
Marshall ma rację. Jesteś psiakiem z psiego patrolu. Musisz wiedzieć, że porządek jest bardzo ważny. Ale co wy mówicie?
Co mi tam po porządku? Ja już mam ochotę jeździć na mojej koparce.
Tylko że trening odwołany. Będziemy teraz trenować zupełnie coś innego.
No właśnie. Potrenujemy, jak utrzymać porządek w twoim pokoju. Wszystko razem posprzątamy, a ty w końcu może się nauczysz.
No właśnie. Że nie można być takim bałaganiarzem.
Ale ja kompletnie nie wiem, w czym problem. O co do licha wam chodzi?
A o to, że trzeba dbać o porządek. O to, że nie można bałaganić. Nawet jak ma się dużo zabawek, trzeba o nie dbać.
Ja dbam o swój sprzęt policyjny. Ty dbasz o koparkę, to dbaj również o swój pokój.
Ale nie przejmuj się, jesteśmy przyjaciółmi, więc pomożemy Ci tutaj posprzątać. Rachu ciachu, bierzemy się do roboty. Tylko od czego tutaj zacząć, bo Marshall i Chase mają rację. To jest okropny bałagan. Wszystko wymieszane, porozrzucane. Rubble to wielki bałaganiarz. Chyba powinien dostać jakąś karę. Na razie psiaki odłożymy i może ułóżmy tutaj mebelki na początku. Mamy kanapę, mamy stolik, mamy taką klatkę. Tam możemy również wkładać zabawki i mamy koszyk. Na stoliku ułóżmy może figurkę psiaka. Tutaj możemy jeszcze jednego psiaka ułożyć. Zobaczcie, jaki fajny. Mamy Moji Moji Pops. Zobaczcie, ile tutaj jest Moji Popsów. O wow! Cała garść po prostu. I gdzie teraz je ułożyć? Gdzie je schować? Chyba trzeba je jakoś ładnie poukładać. Tutaj z tyłu możemy jeszcze ułożyć pudełeczka. I właśnie na tych pudełkach ustawić kilka Moji Popsów. Na przykład te takie brokatowe. I teraz pytanie do Was, kochani. Napiszcie na dole w komentarzu, czy Wy tak pięknie dbacie o swój pokój. Czy w nim sprzątacie? Czy macie poukładane wszystkie rzeczy ładnie? Koniecznie napiszcie to. Ja tutaj już układam ostatnie figureczki. Może kilka tych Moji Popsów jeszcze tutaj na dole. A niektóre możemy włożyć tu do środka. I gdy będziemy chcieli się nimi bawić, będziemy mogli po prostu otworzyć to pudełeczko
I je z powrotem wysypać. Teraz wygląda to jak prawdziwy pokój. I po każdej zabawie powinniśmy wszystko pięknie tak sprzątać.
Ja nie poznaję swojego pokoju. Ja naprawdę nie wiedziałem, że tutaj jest aż tyle miejsca. Zawsze wszystko było rozwalone, a teraz... Chłopaki, daliście radę.
No widzisz? I zajęło nam to chwilę. Mam nadzieję, że już się nauczyłeś, że trzeba wszystko po sobie sprzątać. Jeżeli będziesz bałaganiarzem,
to twoja praca w Psim Patrolu też będzie bałaganem.
A ja chcę wam podziękować, chłopaki. Przecież wiem, że wy też lubicie się bawić. Za ten porządek dam wam saszetki Super Zingsów. Mam ich dużo, nierozpakowanych.
Czekajcie, zaraz je przyniosę.
Zobaczcie! Woo! Nadlatują z każdej strony. Nie bójcie się, chłopaki. Zaraz te saszetki będą
otworzone.
No nie, nie wytrzymam.
Czy mi się wydaje, czy tutaj znowu robi się bałagan?
Rubble chyba niczego się nie nauczył. Czy on nie wie, że nie powinno się wszystkiego tak rozrzucać?
Chłopaki, to tylko na chwilę. Zaraz sobie otworzymy te saszetki, wspólnie je ułożymy. Nie będziemy ich rozrzucać. No to skoro tak, to może otwórzmy sobie faktycznie te saszetki. Poszukajmy jakiejś ultra rzadkiej, złotej albo srebrnej. I tadam! Proszę bardzo. Od razu mamy srebrną figurkę. Jest to srebrna deskorolka. Superbohater z białymi oczami. Teraz sprawdźmy tutaj. Tadam, tadam, tadam. Co to takiego? Kosz do koszykówki. A, żółte oczy. Super złoczyńca okrutny. Trzecia saszetka, trzecia szansa, bo mamy kolejnego super złoczyńcę. Oby tylko ci super złoczyńcy nie nabałaganili znowu w pokoju. Mamy tutaj przerażającego kwiatka z żółtymi oczami. A, zobaczcie na to! Tadam, tadam, tadam! Złoty, złoty, złoty kapelusz! Super Zings z serii trzeciej. Ultra, ultra rzadka, tylko że przywódca super złoczyńców. Zostały trzy saszetki. Tam, tadam, tadam. Cóż tu mamy? O, jak słodko! Prezencik. Super złoczyńców! To chyba jakiś podstęp. Żółte oczy i niebieski prezent z żółtą peleryną.
Następnie, no dajcie jeszcze jakąś złotą albo srebrną figurkę. Dali super złoczyńcę. Żelazko. I ostatnia szansa to... Tadam, tadam, tadam. Super bohater. Słuchawki. No i zobaczcie, mamy tutaj mnóstwo figurek i ich tak teraz nie rozrzucamy, bo dzisiejszy odcinek jest o porządku. Więc pięknie te figurki musimy sobie tutaj ułożyć. Z jednej strony i z drugiej. Możemy jakieś tutaj z przodu ustawić. I mamy porządek po naszej zabawie. Chłopaki, to jak teraz będzie? Jest porządek. I ja już chyba się nauczyłem, co to jest odkładać na miejsce, wyrzucać śmieci. Zaczynamy te ćwiczenia. Wiecie, Ryder będzie niezadowolony. No pewnie. Proszę bardzo. Teraz możemy iść ćwiczyć na plac. Kto pierwszy, a kto ostatni, ten największy bałaganiarz. Uuu, uciekam! O, ja nie chcę być tym bałaganiarzem. Ej, ej, chłopaki, ja zawsze po sobie sprzątam. Czekajcie! Au, au, czekajcie na mnie! Tak się skończył wielki bałagan u psiaka z psiego patrolu. Rubble był wielkim bałaganiarzem. Mam nadzieję, że ten odcinek o robieniu porządku Wam się spodobał. Zobaczcie, jak wszystko jest pięknie ułożone. Przepiękny pokój do zabawy. Do usłyszenia już jutro. Pozdrawiam Was. Pa, pa!